Witamy Państwa serdecznie w naszym kolejnym odcinku poświęconym smartwatchom marki EXON. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy zaprezentować nowość. Jest to smartwatch EXON Watch Summer z matrycą AMOLED o rozdzielczości 466 na 466 pikseli i wielkości wyświetlacza aż 1,43 cala. Teraz chciałbym Państwu przedstawić kilka cech charakterystycznych tego produktu. Pierwsze, co rzuca nam się na pierwszy rzut oka, to bardzo dobra jakość wykonania. Koperta w całości tutaj wykonana centralna jest ze stopu aluminium, dzięki czemu całość produktu jest niezwykle lekka i wytrzymała. Zastosowano tutaj pasek silikonowy z szybko zmiennymi teleskopami, dzięki czemu możemy bardzo szybko, bardzo szybko zmienić pasek na jakiś inny, dowolny. I teraz pokażę Państwu dostępne wersje kolorystyczne. Więc tutaj mamy wersję złota koperta, złoty róż, tak naprawdę złoty róż mat. Tak wygląda tutaj z boku, z tyłu, z przodu. Mamy tutaj taki kółeczko, przycisk taki funkcyjny, gdzie możemy sobie zmieniać bardzo szybko tarczę lewo, prawo. A tutaj mamy przycisk funkcyjny, dolny, gdzie wracamy do głównego menu, tak naprawdę do głównej tarczy. Tutaj mamy wersję, tak naprawdę to jest taka koperta srebrny mat z paskiem takim pomarańczowym. Bardzo ładnie się to komponuje. Oczywiście tutaj mamy też to kółeczko, pokrętło, ten przycisk dolny funkcyjny. Tak wygląda tutaj z tyłu, tak wygląda z boku. No widać, że jakość obrazu naprawdę jest doskonała. W końcu to jest matryca AMOLED. I tutaj mamy wersję koperta czarny, tak naprawdę grafitowy, ołówkowy, taki mat. Bardzo ładnie się komponuje to z tą pokrętłem, gdzie zastosowany jest taki pasek pomarańczowy. Tak wygląda tutaj z boku, z tyłu, z przodu. Teraz co wchodzi w skład zestawu? W skład zestawu wchodzi jak zawsze przy produktach marki EXON instrukcja obsługi książeczkowa w języku polskim, która jest bardzo rozbudowana, dokładna, opisane są wszystkie funkcje krok po kroku i wytyczne dotyczące obsługi produktu, jakimi należy się kierować, aby jak najlepiej i jak najdłużej użytkować ten produkt. To jest również cecha charakterystyczna marki EXON, naprawdę, że instrukcje obsługi są bardzo szczegółowe i intuicyjne, dlatego warto przed użytkowaniem zapoznać się z instrukcją obsługi. W instrukcji obsługi mamy podany również kod QR, i nazwę aplikacji, którą ściągamy i pobieramy na urządzenia, na smartfona na systemie operacyjnym Android lub iOS. Urządzenie współpracuje z systemem operacyjnym Android od wersji 5.0 zwyż i iOS od wersji 9.0 zwyż. W zestawie mamy jak zawsze oryginalną, wolno ładującą ładowarkę sieciową o parametrach 5 V, stałe napięcie i natężeniu prądu 1 A. To jest bardzo istotne, aby nie używać do zasilania smartwatchy szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów. Obowiązuje bezwzględny zakaz używania takich ładowarek szybko ładujących od smartfonów, ponieważ użycie takich ładowarek, gdzie jest zmienne napięcie 5, 9, 12 V, spowoduje uszkodzenie ogniw baterii lub elektroniki urządzenia. Tak to jest bardzo ważne, aby używać wolno ładującego zasilania o stałym napięciu 5 V. W zestawie mamy kabel zasilający magnetyczny z klasyczną końcówką USB 2.0 z jednej strony, a z drugiej strony jest to końcówka magnetyczna, którą przykładamy do tyłu koperty zegarka i zegarek sam nam przyciąga tą końcówkę, jeśli ona jest w prawidłowej pozycji. Jeśli damy ją odwrotnie, koperta zegarka nam odpycha. Więc przykładamy prawidłowo, wkładamy do wolnoładującej ładowarki sieciowej, wkładamy do gniazdka i bezpiecznie ładujemy smartwatcha. Oczywiście możemy również w celu ładowania smartwatcha wpiąć tą końcówkę USB 2.0 do laptopa, komputera, tableta lub innego źródła zasilania możemy użyć, byle miało wolno ładujące ładowanie o stałym napięciu 5 V. To jest bardzo istotne. Oczywiście całość zapakowana jest w eleganckie pudełeczko, idealnie nadające się na prezent. Teraz powiem Państwu kilka słów na temat cech charakterystycznych tego produktu. Przede wszystkim, co cechuje ten model. Tak jak wcześniej wspomniałem, zastosowano pełnodotykowy wyświetlacz doskonałej jakości AMOLED o rozdzielczości 1,43 cala i wielkości 1,43 cala i rozdzielczości 466 na 466 pikseli. Zastosowano tutaj funkcję ALWAYS DISPLAY. Dzięki tej funkcji mamy tutaj to pokazane, ekran po wygaśnięciu cały czas się podświetla i wskazuje nam tutaj godzinę, stopień naładowania urządzenia, spalone kalorie, przebyte kroki i tutaj dzień, datę. Tego typu funkcja ALWAYS DISPLAY tak naprawdę jest stosowana w produktach klasy premium. Można śmiało powiedzieć, że ten model EXON Watch Summer zalicza się do takich produktów. Oczywiście całość obsługi menu jest w pełni w języku polskim.
Jak i również dedykowana aplikacja FitCloud Pro również jest w pełni w języku polskim. Model posiada identyfikację połączeń, rejestr rozmów, książkę telefoniczną, możemy odrzucać połączenia. Oczywiście możemy również prowadzić rozmowy. Możemy tutaj sobie też dokonywać personalizacji tarcz, które zmieniamy, mówię, tym pokrętłem, albo że możemy przytrzymać główny ekran i przewijamy w lewo, prawo i zatwierdzamy sobie taką tarczę. Możemy dodatkowo z poziomu dedykowanej aplikacji pobrać około 300 dodatkowych tarcz lub personalizować własną tarczę, na przykład zdjęcie, i wgrać tutaj sobie na ekran smartwatcha. Smartwatch posiada również powiadomienia, wibracje, zdalne sterowanie muzyką w smartfonie, posiada wbudowany i czuły mikrofon, głośnik nowej generacji, ma pomiar tętna, ciśnienia, natlenienia krwi, snu, cykle menstruacyjne, ma również doskonałej jakości baterię 360 mAh nowej generacji, co pozwoli na pracę na jednym ładowaniu nawet do 10 dni. Co jest też tutaj bardzo istotne w smartwatchu EXON Watch Summer, że posiada on synchronizację z Google Fit. To też jest bardzo, bardzo ważne. Tego typu rozwiązania stosowane są właśnie w produktach klasy premium. Oczywiście również posiada tryby sportowe, nawet może mieć do 100 aktywnych trybów sportowych, z czego 20 są już wbudowane w urządzenie, a dodatkowo 80 możemy sobie aktywować z poziomu dedykowanej aplikacji. I teraz tutaj Państwu pokażę dostępne funkcje w urządzeniu, mniej więcej jak należy się poruszać. Teraz jadąc palcem z góry na dół mamy tutaj dostęp do szybkiego menu, jasność ekranu, ustawienia, pokazuje nam datę, stan naładowania baterii, czy jesteśmy połączeni do funkcji rozmów, czy nie, stan połączenia tylko i wyłącznie z aplikacją poprzez Bluetooth, mamy latarkę wbudowaną, mamy tutaj informację o urządzeniu, tryb nie przeszkadzać, włączenie trybu energooszczędnego. Teraz jadąc sobie tutaj palcem z lewo na prawo, mamy tutaj menu już takie rozbudowane, mamy wybierz numer manualnie, mamy tutaj dodatkowo jeszcze ulubione kontakty, które możemy wpisać w aplikacji FitCloud Pro, mamy historię połączeń, sterowanie głosowe, czyli asystent głosowy, historię aktywności, treningi sportowe, aktywności fizyczne, pomiar pulsu, sen, tlen we krwi, powiadomienia, funkcje pogody, funkcje cykli menstruacyjnych, zdalne sterowanie muzyką smartfona, treningi oddechowe, stoper, minutnik, alarm, ustawienie manualne daty, godziny, funkcja znajdź telefon, dodatkowe ustawienia wyświetlacza, baterii, wibracje i dźwięk lub same wibracje lub sam dźwięk. Także naprawdę model jest bardzo rozbudowany i bardzo intuicyjnie się go obsługuje. Tutaj możemy jeszcze, jadąc palcem z prawo na lewo, mieć dostęp do historii spalonych kalorii w ciągu 24 godzin, kroków, przebytego dystansu, pomiar pulsu, snu, funkcja pogody, muzyki. Możemy tutaj sobie dodawać te aktywności, aby nam się tutaj wyświetlały, lub je dezaktywować. Wtedy one nam się tu pojawią w tym szybkim menu. Także to tyle mniej więcej słów na temat obsługi tego modelu. Jeszcze raz pokażę model w wersji koperta złoty róż, mat. Tak wygląda wersja z tym pudrowym paskiem. Proszę się przyjrzeć. Tutaj mamy taką bardzo fajną, zmienimy sobie tarczę, wersję z paskiem pomarańczowym. Koperta taki srebrny mat. A tutaj mamy wersję z kopertą, też zmienimy sobie tarczę, taką grafitową w macie. Tak wygląda sobie tutaj z tyłu. Oczywiście do obsługi tego smartwatcha, tak jak już wcześniej wspomniałem, będzie nam potrzebna dedykowana aplikacja FitCloud Pro, którą pobieramy za darmo ze sklepu Google Play w wersjach na Android lub w przypadku wersji na system operacyjny iOS ze sklepu App Store lub, tak jak już wspomniałem wcześniej, skanujemy kod QR, pobieramy taką aplikację i aplikację łączymy ze smartwatchem. Proszę pamiętać, że łączymy zawsze aplikację ze smartwatchem, a nie łączymy Bluetooth telefonu bezpośrednio ze smartwatchem, ponieważ wtedy nie będziemy mogli połączyć się prawidłowo aplikacją ze smartwatchem. Więc podsumowując, łączymy się poprzez aplikację ze smartwatchem, który wykorzystuje Bluetooth telefonu. No i najważniejsza kwestia, aby używać prawidłowego zasilania i nie używać szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych odcinków. Pozdrawia zespół EXON Electronics.